So I just took the time to, to come and do all these, these things.
Yy, bardzo miło nam to słyszeć. Yy, Walter wybrał ALDEMED z tego względu, że po prostu chciał udać się do kogoś sprawdzonego. Spędził tutaj yy, trzy sezony, yy, zawsze byliśmy tutaj pomocni, stąd też yy, bez yy, większego problemu zastanowienia wybrał to miejsce. Yy, Mówi nam, że uzasadnia to, że jest to miejsce na tyle dobre, że nawet mówi, że jest lepsze niż w ostatnich latach. Miał przyjemność, że tak powiem, w innych klubach grać. Tutaj opieka jest na, na wysokim poziomie. Miło jest mu, miło jest mu też wrócić do miejsca, gdzie, gdzie ludzie byli mu bardzo przychylni, gdzie, był, gdzie czuł się dobrze i cała jego rodzina.
Cieszymy się.
No, są też rzeczy prozaiczne, takie jak na przykład krótki lot z naszego miejsca.
Jest gdzieś przelotem, czy przyjechał z Petersburga i wraca tam? Czy gdzieś na mecz jedzie?
Uh, uh, you, uh, you are after a game in Nymburk, yeah? Can you, can you, can you um, uh, uh, tell us uh, uh, how look your plan from uh, beginning?
A, a.
Uh, after the game, oh, uh, we just uh, went back to, to hotel, relaxed, you know, and uh, flew back the next day to, to Saint Petersburg.
Yes. Mhm.
And, uh, you know, after the game, the coach told me, you know, like, you, I know you're sick a little bit. I will give you like two, three days off. Uh, and, uh, you know, I decided to call my agent and, and especially, you know, do this blood test and make sure like my body is okay for the, to the rest of the season.
Okay. Eee, Sprawa wygląda tak. Po ostatnim meczu w Nymburku, yy, niedaleko Polski, czeskie miasto, yy, trener yy, Waltera, wiedząc jaka jest sytuacja, że czuje się troszeczkę osłabiony, troszeczkę podziębiony, nie do końca z jego zdrowiem jest tak, jak być powinno, dał mu kilka dni wolnego po to, żeby mógł skorzystać z naszych usług, żebyśmy mogli tak, skoczyć do Polski na
Skoczyć do Polski.
Do Aldemedu.
kompleksowe badania w Centrum Medycznym ALDEMED.
ALDEMED.
Także, także to wiemy. How look your plan for, for next day?
Also, you know, I just do this test now, and, um, then after I just go hang out in the city for a little bit, see old friends. Uh, I will see like, uh, friends I haven't seen in two years. Uh, for sure, I will hook up with Quinton and talk for a little bit and have like lunch or something.
Mhm.
And then after that, just relax, you know, go to hotel and relax and just wait for the result for the, for the, uh, medicine.
Okej. Okay. Walter, mówiąc krótko, plany przedstawia pod kątem przede wszystkim wypoczynkowym. Priorytetem było dla niego wykonanie badań medycznych. Zostanie u nas prawdopodobnie do niedzieli rana.
Zobowiązują go różne inne plany. To, co chcę, to, co chcę zrobić, to mówiąc krótko, posiedzieć w mieście, spotkać się z znajomymi, których nie widział już jakiś czas. Może uda się wyskoczyć na jakąś kolację z Quintonem. A poza tym relaks, relaks, jeszcze raz relaks.
Teraz o sporcie pogadamy trochę.
Okay, now about sport.
No, ten pierwszy sezon po, po odejściu ze Stelmetu jakby troszkę mu nie wyszedł, nie? Czemu? Jak, dlaczego tak?
Uh, last, uh, uh, your first uh, season after uh, uh, after after playing here, after Stelmet, uh, was not uh, the best in your career, was not great.
Stem.
Uh, can you can you explain us why?
Um, I mean, I would not say it was not my best in my career. I went home and I got M V P of the of the league. Uh, I think this is a pretty good uh, for for me. Uh, of course, in, in, in Spain it was a little bit difficult, uh, you know, because uh, we have some structure and we got some guys that uh, it was the main the main option in team, and uh, uh, we have to give the ball to them, you know. And it was a little bit different process for me. But, uh, you know, I ended up going home and
There was something, some some guy more important than you, right? Yes.
no, no, no. It was like some guys, they, they, these guys, they play N B A. They, they, uh, they, you know, the, the team run around them, you know.
Okay, okay,
So it was, it was difficult. It, it was not difficult. It was different role for myself, you know, than what I was used to, to do, you know.
okay. And you was the M V P in this season.
Uh, but I went home to Puerto Rico and I won the M V P of the league.
Okay.
So for me, it, uh, I think it was a pretty good year.
Okay. Po pierwsze, Walter nie uważa, że, że, że ostatni sezon był, że ten sezon był gorszy czy nieudany, ponieważ po powrocie do Puerto Rico zdobył tytuł M V P. Hiszpańska liga troszeczkę była trudniejsza i, i, i pewne plany, struktury budowy drużyny były inne. Po prostu na jego miejscu był zawodnik z inną, z lepszą przeszłością, że tak powiem, lepiej doświadczony, to, to niestety musiał w jakimś tam stopniu ustąpić mu miejsce.
Rozumiem. Skąd Rosja?
So, explain us why you are now in, in Russia.
Oh, um, after the